Siemaneczko, jestem AMURTV, a dziś zapraszamy Was na targi wędkarskie Rybomania, które są w Poznaniu w dniach trzeciego piątego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Możecie nas tam spotkać przez wszystkie trzy dni targowe, dzięki firmom, sklepom, a także stronom. Tutaj podziękowania specjalne są dla Wędkarstwa Łódzkiego, Fundacji Wędkarze Bez Barier, Wędkarstwo w Polsce kropka p l, Stanisław Gajszczek, Fishing Made, I S W, Internetowy Sklep Wędkarski, Karma, Sklep Wędkarski Pontony, a także Fishingland Size. Dziękujemy serdecznie wszystkim stronom za podesłanie bilecików i to właśnie dzięki tym stronom będziecie mogli nas spotkać na Rybomanii od piątku aż do niedzieli przez wszystkie trzy dni targowe. Śmiało możecie podejść, przybić piątkę, strzelić fotkę, na pewno się nas znajdziecie na hali, a my zapraszamy Was na targi i widzimy się, mam nadzieję, że na jakiejś relacji. Siema!